Jak sięgnąć do definicji, to wychodzi na to, że jest niezależna, pełna pasji, nie boi się ryzykownych decyzji, ma doskonałe poczucie humoru i świetnie opowiada anegdoty. Jest sumienna i pracowita, ale lubi też poleniuchować, czyli wszystko. I... Księgi imion mówią, że Barbara to także wojowniczka. No to teraz ile w tej definicji jest prawdy, powiedzą nam one, nasze gościnie.
Basia Kurdej-Szatan.
Dzień dobry.
Basia Bursztynowicz i Basia Pasek.
Dzień dobry.
Słuchajcie, wszedłem i powiedziałem od razu cześć Basieńko, cześć Basieńko, cześć Basieńko. <laughs> Lubicie Basia, Basieńka, Baśka, Barbara?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Oj, Basia, Basieńka, Basiunia, Basiulka.
Mm.
Barbara brzmi bardzo tak oficjalnie, urzędowo.
A ja lubię Barbara, bo to tak na śmiesznie.
Ja uwielbiam też Barbara. Mm.
Cześć Barbara.
No to może teraz się zmieniło, ale za moich czasów to było Barbara, to było czy, czymś takim, to stawiało na, na baczność.
<laughs>
No ja pamiętam mm. mój wujek, który miał córkę, moja siostra cioteczna, nie wiem, u was się mówi kuzyn? U was się mówi kuzynka, u mnie się mówi siostra cioteczna.
Kuzynka.
Jest właśnie Barbara i wujek zawsze jak był zły na Baśkę, to mówi właśnie Barbara, Barbara! I ona już wiedziała, że jest źle.
Świetne.
Wiedziała, że jest źle.
No tak, a w takim razie skąd Barbara e, pojawiła się w waszej rodzinie? Nie mówię tutaj, jak przyszła na świat, ale kto wpadł na pomysł, żeby nadać ci takie imię?
A ja zacznę od tego, że Barbara jest pochodzenia greckiego i znaczy barbaros, czyli barbarzyńca, czyli obcy.
Bardzo.
Jak weźmiemy to pod uwagę, to Barbara brzmi okrutnie, potem
Uff.
A to mi się bardziej podobało znaczenie, które...
Tak.
<laughs> Przeczytałam ja.
Ale to też nie jest to jest obcy, ale taki, że spoza, że taki trochę poza schematem, tak?
cudzoziemiec, tak. Tak.
Że to, to były te osoby, które pochodziły spoza polis właśnie. I to, e, to polegało na tym, że po prostu taki trochę odmienny. I tu bym się zgadzała, że my Barbary jesteśmy takie trochę poza schematem.
Barbara, która niejedną godzinę spędziła w Grecji, tak?
Czyli znaczenie imię, imienia ma, znaczy imię, imię ma znaczenie.
<laughs> Nie jeden rok nawet.
Tak.
Kiedyś się bardzo przywiązywało do tego wagę. Nie wiem jak teraz, ale trzeba było przeczytać, co znaczy to imię i wybrać. Niekoniecznie to jest imię dziedziczone przez dziadków i pradziadków. Moje imię pochodzi od Barbary Radziwiłłówny, ponieważ moja mama <laughs> dużo czytała romansów i ukochała sobie Barbarę Radziwiłłównę i stąd to moje imię.
Och. A ty, Basiu Kurdej-Szatan, kiedyś zapytałaś swoich rodziców, po kim jesteś Basią?
E, Po prostu im się podobało Basia, natomiast ja w ogóle miałam być Jankiem, <laughs> ale urodziłam się, wyszło jak wyszło i zostałam Basią.
Mhm. A wyszło jak wyszło.
Nie, drugie imię mam po dziadku, e, bo on był Dominik, a drugi, na drugie mam Dominika, a Barbara po prostu, po prostu podobało im się Baśka.
Basiu, ty...
I też niedużo Basiek znałam tak naprawdę w moim wieku wtedy. Jakoś tak y, niedużo y, było Basiek.
Tak, to rzadkie imię.
Dziwnie się czuję mówiąc tamtą stronę. Basiu!
Basiu,
Basiu, a Basiu!
Patrzę, która, która się
Basiu,
Która Basia?
spojrzy.
miałaś być Basią czy kimś innym?
Po nazwisku dzisiaj musi być.
Ja podobnie jak Basia <laughs> miałam być, ym, miałam być chłopcem i miałam być Wiktorem. I kiedy jednak urodziła się dziewczynka i, i urodziła się w Barbórki, e, a moja babcia e, świętej pamięci, tak, jeszcze tak mam dzisiaj urodziny?
Czyli ty masz urodziny dzisiaj jeszcze na dodatek? Wow!
Brawo, brawo, brawo.
sto lat.
E, moja babcia była, nazywała się Barbara Pasek. Więc jak ja się urodziłam w Barbórki, to było jasne, że y, ja będę kolejną Barbarą Pasek w rodzie. Więc no tak trochę myślę, że to przeznaczenie spowodowało, że tak właśnie miało być. I ja bardzo lubię to imię. I tak jak ym, tutaj pani Basia mówi, że bardziej Basia, to ja uwielbiam Barbarę. Ja się wszędzie przedstawiam Barbara.
Belt zresztą.
I, i, <laughs> i to jest taki mocny statement. Ja to lubię. Ja to lubię, że to Barbara to jest takie mocne imię, takie pełne siły. Ja się z tym bardzo utożsamiam. Chociaż przyznam, że jak byłam małą dziewczynką, to używałam wtedy Basia, bo nie potrafiłam mówić R.
A.
Więc mówienie bałbała było nieco kłopotliwe i powiem wam, że to jakby tak naprawdę z tego imienia wychodzi wielka taka siła, bo się dzieci ze mnie śmiały.
Mhm.
Mówił, bałbała, gdzie masz łowę? I to słuchajcie, całymi latami.
Mhm.
I ja sobie wtedy poprzysięgłam, że ja będę miała świetną dykcję, że będę mówiła R i jeszcze mnie będą oglądać w telewizji.
I stało się.
No proszę.
I słuchajcie, tak jakby to imię dało mi tę, y, dało mi tę siłę, żeby też zawalczyć.
Dopięła swego.
Czyli jednak silna.
Barbaro, zaspoilerowałaś trochę końcówkę tego filmu, mówiąc, że masz dzisiaj urodziny, bo my mieliśmy, długo udawaliśmy, że nie wiemy.
Mm. A...
Więc dalej będziemy przez moment udawali, że nie wiemy, że masz dzisiaj urodziny.
<laughs> Okej.
Pozwolisz? Udajemy, cofamy tę taśmę, proszę państwa, to nie było na żywo, to się nie wydarzyło. Ba- mogę mówić Basiu? Pani Barbaro, tak?
Oczywiście ja bardzo lubię, kiedy ktoś mu, wszyscy mówią po imieniu i bez używania pani przedrostka.
Jeszcze zdarzają ci się, e, inaczej na pewno zdarzają ci się dużo telefonów e, z życzeniami w Barbórkę dostajesz, otrzymujesz?
Oj tak, to jest takie przyjemne, kiedy ktoś, kto, z kim się nie widuje, cały rok dzwoni i umawia się ze...
A masz jakiś wyjątkowy telefon, taki, na który czekasz, czekałaś?
Tak, był taki telefon, był taki ktoś. Już się wzruszam. Janek Kociniak, wybitny aktor, mój serdeczny kolega z Teatru Ateneum, który nie mógł się, nie mogąc się dodzwonić przez cały dzień, bo telefon był cał- zajęty, po, postanowił, że będzie tym pierwszym.
Hmm.
I zawsze czwartego grudnia budził mnie o godzinie szóstej i był tak szczęśliwy, że się dodzwonił mm. i że może mi jako pierwszy złożyć życzenia. I no niestety już mnie nie budzi, ale mam go w pamięci, w sercu.
Hmm.
Hmm.
Opiekuńcza natura Barbary sprawia, że potrafi stać się lwicą, gdy ktoś zagraża jej bliskim. Prawda czy fałsz?
O, popatrz, a ja na, do, na dodatek jestem lwicą spod znaku zodiaku, <laughs> więc to by się wszystko zgadzało. Tak, ja rzeczywiście jestem opiekuńcza, waleczna i, i bardzo rodzinna. To by się zgadzało.
A ty przywiązujesz, Basia, bo ja się trochę zgadzam z Basią Pasek, że za imieniem...
Barbarą.
Z Barbarą Pasek. Wróć. Z Barbarą Pasek zgadzam się, że...
Mamy podzielone Barbara, Basia, Baśka.
Tak. Dobra, że za imieniem idzie pewna cecha charakteru.
O.
Mhm.
Jakoś nie wiem, czy to człowiek się dostosowuje potem do tego imienia.
Ja mu uważam, że to są wibracje. Fizy- fizyka po prostu.
Tak?
Uderza w ciebie e, pewna e, siła nad natężeniem i cię rzeźbi.
No, siła. Baśka, wierzysz w to?
Trochę tak, trochę tak. Zawsze jak czytam y, właśnie jakieś opisy, y, to, y, to sobie z- zgadzam się z tymi opisami i uświadamiam sobie, że chyba jednak ma to sens.
Bo jakbyś przeczytała, jaki jest Krzysztof, to by nie pasowało.
Właśnie nie wiem, to ja muszę poczytać.
<laughs> Musimy sprawdzić.
Właśnie.
Musimy zrobić kiedyś taki...
Ja nie wiem, jaki jest Krzysztof. No, coś znajdziemy.
Znajdziemy to dla ciebie.
Nie obchodzisz imienin?
Yy, wiesz co, przypominam sobie, że mam imieniny, jak dostaję pierwszy telefon.
No właśnie widzisz, bo my mamy to szczęście.
Zazwyczaj od jakiegoś księdza mojego znajomego, wiesz, bo oni obchodzą imieniny wszyscy. I zawsze jakiś ksiądz mi pisze, przypomina.
A bo Krzysztofa jest dobre, bo się wtedy święci samochody.
Święci samochody, no tak, no o tym mówię.
A, i
A, no tak, jak,
Tak, i oni pamiętają
pamiętają.
jak cała ulica święci samochody.
doskonale. Tak, tak, tak.
To trzeba dzwonić do Krzysia.
Ale rzeczywiście te bar barbórki i Andrzejki są takie słynne i,
Tak.
Tak.
Wszyscy pamiętają.
i o nas akurat pamiętają znajomi wtedy i to jest bardzo miłe.
To jest niesamowite, słuchajcie, od rana są te, od rana są te wiadomości, są te, to jest wspaniałe, to jest
Tak. Tak, ja już zostałam. <laughs>
To super prezent wam rodzice zrobili, dając takie właśnie barburkowe imię.
wspaniałe.
To prawda. A jeszcze mam teścia górnika, więc od razu, wiesz, jest
A jak się...
O!
podwójne święto.
A jak obchodzicie Barbórkę u was?
A wiesz co, on tam idzie i on, on idzie w pracy z kumplami z pracy zawsze świętować.
W czapkach z piórem.
Tam, gdzie trzeba, tam, gdzie trzeba, oczywiście.
<laughs> Tam jest tak, tam jest intensywnie.
A ty, Basia, Barbaro, przepraszam, obchodzisz imieniny, czy uważasz, że to taki relikt przeszłości, że dzisiaj to już... Innymi słowy, chcę zapytać o to, czy dzwonią do ciebie z życzeniami urodzinowymi w Barbórkę, czy imieninowymi?
Imieninowymi, ale ja uważam, że to urodzinowe.
A,
<laughs> Ja to biorę jak urodziny, mówię, wspaniale, wszyscy pamiętają o moich urodzinach, no w ogóle fenomenalnie.
No tak, przecież.
Ale ja się trochę tak denerwowałam przez y, jakiś czas mojego życia, że jak to tak jednego dnia i...
mhm, że jestem stratna.
No trochę tak, no bo nie ma tych dwóch okazji, ale z drugiej zaś strony naprawdę o tych imieninach się pamięta, że to są, to, to jest piękne, że osoby, które, tak jak tutaj pytaliście Basie, czy, czy na jakiś jeden telefon czeka. Ja zawsze się zastanawiam, od kogo ja w tym roku dostanę takie nieoczekiwane życzenia, bo to jest zawsze nieoczekiwane. I tutaj pochodzi, to też pokazuje, że ci ludzie tak mają serce do nas, że mimo tego, że wychodzą z jakiegoś tam miejsca, że już nawet czasami nie pamiętamy, kiedy ich ostatnio widzieliśmy, to oni dzwonią, bo czy piszą, bo jest ta barbórka.
Mhm.
I to jest takie piękne, taki, ja bym powiedziała, że to jest taki dzień zaskoczeń dla mnie zawsze.
Mm, piękne.
A Rafała są kiedy imieniny?
Powiem ci, że nie, właśnie nie obchodzimy.
A, no właśnie.
O, jakoś imienin się tak nie obchodzi.
No, y, nie obchodzi się, tak jak Barbórkę, ale można zacząć.
Można zacząć.
Żeby mu przykro nie było.
A Barbórkę to się obchodzi.
Ale wstyd.
Rafałku, e, po prostu wszystkiego najlepszego.
Tak, kochanie, całuję.
Słuchajcie, my obchodzimy imieniny i urodziny też obchodzimy. Szanowne Basie, pozwolicie, że w związku z tym, że jak się okazało przez przypadek dzisiaj Barbara Pasek ma urodziny, to od, Bar to od Barbary Pasek nie ma przypadku, są tylko znaki.
Naprawdę, Barbara. To co?
Barbaro Pasek, od całej naszej redakcji, moi drodzy, wielkie brawa! Aplauz, aplauz.
Sto lat, sto lat.
Kochana, proszę bardzo. W kolorze...
Dziękuję, dziękuję.
Wszystkiego
E...
To się dwa należą.
cudnego.
Jak mi miło. Mówiłam, że to jest dzień
Ja bym powiedział fioletowy,
Fioletowo,
zaskoczeń.
specjalnie.
Tak, wspaniale.
fioletowo-różowy.
No.
No nie powiem, że nie
Tak?
Fioletowo-różowy.
zazdroszczę.
Ale...
E, nie ma potrzeby zazdrościć, bo i Basia będzie bursztynowicz
Nie? Się podzielę.
Szanowne panie, czekajcie, spróbuję tak pod
ukolorowana.
Dziękujemy bardzo.
kolor.
O, wow.
Basi
Ale
Dziękuję
Bursztynowicz.
miłe, jakie piękne
bardzo.
Ale patrz, jakie masz poczucie
Piękne.
kwiaty.
estetyki,
Jakie
Tak trzeba
kochanie.
Dziękuję
żyć, kochane.
różowe.
No dobre imię nam wybrano.
bardzo. Dziękujemy.
Dokładnie. Kochane nasze, ściskamy was bardzo serdecznie.
My ściskamy wszystkie Baśki.
Ale nie odchodźcie od nas, bo mamy coś dla was jeszcze.
Dobrze, z przyjemnością.
Patrzcie na naszą cudną Darię.
Kochana Basiu, mówiłaś, że się nie spodziewasz niektórych życzeń. Wszystkiego najlepszego, proszę bardzo.
Cudownie. Życie jest piękne i takie smaczne.
O, teraz jest chwila prawdy z tacą.
Chwila prawdy.
Daria,
Tak.
Wszystkiego najlepszego.
dziękuję, pomożemy.
Dziewczynki.
Matko, dziękujemy bardzo.
Kucharka, nie kelnerka. Wszystkiego najlepszego, drogie dziewczyny.
Cześć. Wszystkiego, to dedykujemy to wszystkim Baśkom w całej
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, kochane.
Polsce i poza granicami.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego dla wszystkich Państwa.
Dokładnie, to jest nas, nas wszystkich święto.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.